Jedynym rozwiązaniem na uniknięcie kabaretu, comiesięcznego płacenia rachunków za energię elektryczną jest, wyobraźcie sobie te uczucie stabilizacji, tej niezależności. Przedsiębiorcy, obudźcie się. Cały czas pod górkę. Takie jest życie przedsiębiorcy. Jak nie stare nowe łady, optymalizacje podatkowe, to podwyżki i to wszystkiego, nie tylko cen energii. Za mną Mazurska Noc Kabaretowa. A propos kabaretu. Ten film ma na celu wywołać e, zaciekawienie i przede wszystkim otrząsnąć e, co niektórych, e, ponieważ twórzmy energetyczną rzeczywistość w naszej, w naszym kraju. Prawdziwy kabaret mają przedsiębiorcy, którzy płacą comiesięczne rachunki za energię elektryczną. Amfiteatr, przepiękne miejsce. Naprawdę robi wrażenie. Można tu przyjechać, zapomnieć, pobawić się, ale po tej całej imprezie musimy wrócić do codzienności. Musimy wrócić do naszych biznesów i okazuje się, że co roku podwyższają nam rachunki za energię elektryczną. Inwestujecie w swoje dobytki, w swoje biznesy, w swoje interesy i nie jesteście w stanie zabezpieczyć cen energii elektrycznej, która drastycznie rok w rok wzrasta. Ja wiem, że niektórzy z Was mają jeszcze stare ceny za energię elektryczną do końca tego roku, ale już takich cen nie ma na rynku. Będziecie płacić dwieście, trzysta, czterysta procent więcej niż to było do tej pory. Pomyślcie, wzrost cen spowodowany jest nadmiernym emitowaniem emisji C O dwa do atmosfery, parapodatki, akcyza i takie tam marże spółek, no i oczywiście cena goła na towarowej giełdzie energii. Przedsiębiorco, nasze zarobki topnieją z roku na rok, jak ten lód, dosłownie. Musimy przerzuci-, przerzucać koszty na klienta końcowego. Wszystko rośnie. Inflacja pożera nam nasze oszczędności.
Co by było, gdyby każdy przedsiębiorca miał na swój użytek własny elektrownię fotowoltaiczną? Wyobrażacie to sobie? Dodatkowo zainteresowałby się następnie magazynami energii. Byłby samowystarczalny. Poszedłby w biogaz, w wiatrak. Niesamowite. Jedynym rozwiązaniem na uniknięcie kabaretu jest posiadanie swojej jednostki wytwórczej. Jakie są możliwości posiadania własnej y, inwestycji wytwórczej, jakim jest chociażby farma fotowoltaiczna? Posiadanie energii elektrycznej, słuchajcie, deficytowego produktu, który cały czas potrzebujemy. Potrzebujemy go z roku na rok coraz więcej, a musimy pozbywać się kopalni, musimy wywiązać się z y, dyrektyw, które postawiła nam Unia Europejska. Co nam daje posiadanie własnej energii? Możemy ją chociażby wykorzystać na swoje przedsiębiorstwo, na swój dom. Możemy ją sprzedać na towarowej giełdzie energii. Dwa źródła dochodu i optymalizacja kosztów, jeśli chodzi o energię elektryczną i przy okazji zarobek na sprzedaży energii na towarowej giełdzie energetycznej. Niesamowite, czy Rosja zakręci kurek z gazem, czy nie zakręci. W ogóle by nas to nie interesowało, ponieważ bylibyśmy samowystarczalni. Jest dyrektywa unijna, która mówi o między innymi o śladzie węglowym. Każdy producent, każda firma w Unii Europejskiej będzie musiała na swoich produktach, które wyprodukowała, o które dba, uwzględnić ślad węglowy, czyli ile emisji C O dwa wpłynęło do atmosfery podczas produkowania tego produktu. Będzie to dodatkowym wizerunkiem, kiedy nasze produkty będą posiadać zerową, zerowy ślad węglowy. Nie będą posiadać tego śladu węglowego. Pod względem marketingowym, czy chcemy, żeby na naszym produkcie była czarna, dosłownie jak pięść, kropka z uwzględnieniem śladu węglowego, który nam generuje koszty, między innymi za energię elektryczną, no i koszty zdrowotne, o których tak naprawdę wiemy. Ale czy na pewno? Jak to zrobić? Skontaktuj się. Trzeba zweryfikować przede wszystkim twoje możliwości techniczne, czy to dachowe, czy to gruntowe, czy cokolwiek da się tam postawić, jakąś farmę fotowoltaiczną. Można się pobawić również w wiatrak, yy, można się pobawić również w biogaz, biomasę.